Skupiamy się na optymalizacji procesów, na tym, żeby one były tańsze, żeby były mniej kosztowne, a powinniśmy właśnie, zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy mamy nowe regulacje, kiedy wchodzi PSD2, które pozwala innym bankom czy też instytucjom finansowym pozyskać takie same informacje, jak ma bank, żeby właśnie w tym momencie skupić się na kliencie. No, dorzuca tutaj swoje też demografia. Najbardziej atrakcyjni klienci, czyli ci w wieku 25-35 lat, aktualnie jest ich coraz mniej na rynku, tak więc wzrasta nam konkurencja. Dochodzą jeszcze firmy fintech, więc to jest dokładnie ten moment, kiedy powinniśmy się skupić na kliencie, kiedy powinniśmy traktować go jako klienta VIP, bardziej angażować doradców do pracy z tym klientem. Oczywiście nie da się tego zrobić bez odpowiednich narzędzi. Trzeba mieć takie narzędzia, które pozwolą nam tak przygotować ofertę, tak przygotować doradcę do rozmowy, żeby on był w stanie obsłużyć 1000 klientów tam w ciągu miesiąca na zasadzie takich standardów VIP-owskich. Przede wszystkim proponujemy takie odwrócenie podejścia, to znaczy, żeby nie było tak jak teraz, że przychodzi do nas klient, na przykład klient sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Po rejestracji takiego klienta w systemach bankowych zazwyczaj następuje prośba o dokumenty. Klient musi dostarczyć sprawozdania finansowe, musi dostarczyć zaświadczenia i dopiero wtedy zaczynamy z tym klientem dalej rozmawiać, przygotowywać mu ofertę. Natomiast my proponujemy rozwiązania, które już wcześniej posiadają informacje, które korzystają z wielu zewnętrznych baz, jak również z danych wewnętrznych i dzięki temu, jak pojawi się u nas klient, my o nim już dużo wiemy. My wiemy o tym, jak on wygląda w KRS-ie, jakie były zmiany w monitorze sądowym i gospodarczym dotyczące jego działalności, czy w centralnej ewidencji działalności gospodarczej. Wiemy o jego zaległościach, bo mamy informacje z różnego rodzaju bigów. Wiemy mnóstwo innych rzeczy o nim, bo mamy dostęp do ksiąg wieczystych, mamy dostęp do Amron, mamy oczywiście dostęp do BIK-u. Z wszystkich tych danych, które możemy mieć w pewnych przypadkach wcześniej, jesteśmy w stanie przygotować mu lepszą ofertę. Co więcej, jesteśmy, korzystając z danych zewnętrznych, z internetu, z takich danych, które są w sieciach społecznościowych, jesteśmy w stanie wyłapać odpowiedni moment i zaoferować mu tą ofertę wtedy, kiedy jej potrzebuje. Ja tutaj daję taki przykład, że w systemie bankowości internetowej klientowi może pojawiać się wyliczona na bazie scoringu propozycja kredytu gotówkowego na 15 tysięcy, ale jeżeli ona pojawia się ciągle, co miesiąc, to klient w ogóle nie jest nią zainteresowany. Z taką propozycją albo z inną trzeba uderzyć wtedy, kiedy klient jej potrzebuje, tak? Jesteśmy w stanie zidentyfikować na przykład, że klient rozpoczął budowę domu lub jakiś remont, chociażby po tym, że zwiększyła się ilość transakcji w marketach budowlanych. To jest moment, kiedy powinniśmy się do niego skierować i zaproponować mu na przykład limit w ROR-ze, po to, żeby mógł mieć debet i wykorzystać go w takich zakupach, bo to jest moment, kiedy on może tego produktu potrzebować. I właśnie nasze rozwiązania skupiają się na tym, żeby bardziej patrzeć na klientów, szukać ich potrzeb, identyfikować te potrzeby i wtedy adresować do nich odpowiednie oferty.